Cześć, witam wszystkich. Środę, drugi dzień sianokosów. Już zgrabiarki ruszyły, zgrabiają resztę trawy. No, już Adrian chyba skończył, nawet to, co miał zagrabić, to zagrabił. Resztę tata tam grabi i będzie przygotowywał się pomagać mi tutaj ugniatać. A ja przygotowuję przyczepę do zbioru. Dzisiaj początek dnia to montaż aplikatora na przyczepę i tak się zastanawiam, czy tu na tym, czy na tej tylnej ścianie będzie montowane, ale to zaraz podjadę na miejsce i wyjdzie to w praniu. Jak będzie lepiej, opuszczę sobie klapę do końca, zobaczę, czy on mi się zmieści na tym, bo na tym byłoby najstabilniej, tylko że z tamtej strony, bo z tej jest stopka, żeby tam nie kolidowało ten aplikator. Zaraz wszystko wyjdzie, także ruszamy z tematem. Ogólnie wilgotność trawy tu pokażę później, ale tak jak dzisiaj patrzyłem, to powinno być wszystko ok. Tak jakby się tego chciało. No i dobra. Gdzieś ciśnienie schodzi w przyczepie, pneumatyka, ale nie jest to jakiś dramat, żeby nie dało się robić. No niecałe 3 bary tu nawet hamulce nie puszczą. Ale i tak w sumie bym od razu nie ruszył, bo ponieważ musi troszeczkę olej nagrzać, rozejść po skrzyni i dopiero można będzie ruszyć. Więc jedna chwała, o zaraz, o już poszło 4 bary, także hamulce puściły. Sterowanko przyczepą. Pyk, pyk, pyk. Klapę się przy rozładunku pochylało. Gdzie jest ten sterownik od... A nie, nie do rozładunku. Na załadunku mam od klapy. Mam. Dobra, tu jest. W tą stronę, w tą stronę. Trzeba sobie przypomnieć, co gdzie jest w tym sterowniku. Już mamy aplikator zamontowany. Jakby ktoś potrzebował pomocy, to tutaj my z Adrianem chętnie, uprzejmie służymy. Dużo trytytek, dużo prowizorki, ale działa. W sumie nam się zeszło tutaj prawie 3 godziny z tym aplikatorem go zarzucić, bo musiałem do klapy mocowanie zrobić. Niestety tutaj w Tigo stety dla mnie jest ta klapa ruchoma. I troszkę ona jest problemowa, żeby do niej przyłapać ten aplikator. Miejsce jak miejsce, ale też nie chciałem wiercić w przyczepie nic. Trzeba było dorobić ramki specjalne. To i tak na razie jest szybka prowizorka, to po sezonie i tak pewnie jak u siebie to zbiorę, to go zdemontuję, żeby się w razie w nic tam nie urwał.
Aby wytrzymał dzisiaj, aby się z przyczepy nie zładował, to będzie luks. No i cóż, no tutaj dyszę też na trytytki szybko, aby to już zrobić i wozić. Zbieram drugą przyczepę, jest godzina 12:49, trochę kurczę przypóźno. Tu już się robi suchy towar, dlatego go pierwszego zbieram. Ale jak na innych łąkach, gdzie naprawdę grubiej leży, jak zbierałem pierwszą przyczepę, to tylko wierzch jest przeschnięty od środka, od spodu wałki jeszcze wilgotne, także fajny powinien być towarek. Może nie za suchy wyjdzie, zobaczymy. No powinienem to w sumie od 10 zbierać, ale no ten aplikator się zeszło. Co do napełniania i co do opryskiwacza, to jak to wszystko rozkminiłem, po co mi ten opryskiwacz, skoro jest aplikator, to podjadę, pokażę wam, jak będziemy go zalewać. No i druga przyczepa pełna, powiem wam, że no nawet dość spoko jest na tych słabszych łąkach, około przyczepa z hektara, tak pi razy oko, także no może być fajnie, może być dobrze, nie mówię, że nie. Zobaczymy, jak to wyjdzie ogólnie, ale generalnie już placu chyba trzeba rozsypywać dłużej, żeby po prostu później nie przedłużać, bo i tak wiadomo, że będzie trzeba więcej miejsca i tak. Mam kupiony rulon folii dziesiątkę, także trzeba tego pilnować. Już sobie w menu wyładunku wejdę. Kurczę, przy pierwszej przyczepie to się czułem jak rok temu, jakbym pierwszy raz zaczynał wożenie, wszystko sobie przypomnieć na spokojnie. Ale lecimy, lecimy z tematem. Zobaczymy, ile dzisiaj się uda zwieść. Ot i cała magia napełniania aplikatora. Kto to tak dokręcił? O. Po prostu opryskiwacz pompuje. Już, już, już. Opryskiwacz będzie pompował do pełna baniaczek. I zamknąć ten. O. I git, i leci.
Ale leci.
Taki patent. <laughs> Ojku. Potrzeba matką wynalazków. Trzyma się to? Nawet się kurde trzyma.
No, trzyma się?
Trzyma. Tylko druta i trytytki brakuje.
Dobre ujęcia wymagają poświęceń. Ale patrzcie, zawsze najlepsze ujęcia robią tam, gdzie jest najsłabsza trawa. Jesteśmy tutaj z głównym winowajcą, jeśli chodzi o ten aplikator i zakiszacz. Jest z nami Paweł z firmy Fitgen i coś nieco się powie o tym zakiszaczu, dlaczego do trawy to warto stosować i w ogóle dlaczego do kiszonek warto stosować, także przekazuję głos.
Cześć, miło mi tutaj uczestniczyć w sianokosach u Kosy. Ogólnie to sprawa zakiszacza wiąże się przede wszystkim z jak najszybszym obniżeniem pH materiału, który przywieziemy na pryzmę. Jest to oczywiście coś, co może nam tylko pomóc, nie zaszkodzić, jeżeli zbierzemy optymalnie trawę, jeżeli chodzi o całą procedurę, dobrze ubijemy ją na pryzmie bądź silosie, przykryjemy dobrze folią, no to bakterie, które tutaj zaszczepimy, jest to 5 szczepów, mają za zadanie przede wszystkim przyspieszyć procesy fermentacji, no i poprowadzić ją w pożądanym kierunku. W sumie pomoże nam to przede wszystkim uzyskać lepszą paszę, ciut bardziej smaczne dla naszych zwierząt, możemy z niej wydoić dzięki temu więcej mleczka, no i dłużej ją przechować, jeżeli będzie dobrze zakonserwowana, to poleży nam dłużej. W sumie to takie całe meritum tej sprawy.
A co jeśli chodzi o zagrzewanie się w lato? Czy to jakiś wpływ ma, czy nie przy pobieraniu później?
Jeżeli chodzi o zagrzewanie się, no to te bakterie są po prostu konkurencyjne i wypierają nam inne niepożądane organizmy, w tym właśnie grzyby, które powodują wtórne fermentacje. No i może to nam pomóc, aczkolwiek na pewno nie wyeliminuje nam to problemu zagrzewania się pasz. Jeżeli będziemy źle wybierać paszę z pryzmy czy z silosu, czy będzie źle dobita, no to niestety może to tylko pomniejszyć nam proces zagrzewania się pasz, a nie wyeliminować go do zera.
Czy też będzie źle dobita? No i dziękujemy za taką bardzo merytoryczną wypowiedź, także no, jeżeli chodzi o nasienie buchajów, to też do tego człowieka polecam.
Tak, również. Tak, to moja mocniejsza strona niż zakiszenie.
Dobierze. Tak, tak, ale tutaj działamy na wielu frontach, tak, żeby troszeczkę te mleko i tą hodowlę podciągnąć, żeby nie było wstydu i no, i czołówka w powiecie ma być tutaj <laughs> jasne, osiągnięta, tak.
Osiągnięta.
Po 7 godzinach od rozpoczęcia zbierania wyładowuję 14. przyczepę. Był też obiad, czyli tak średnio dwie przyczepy w godzinę tutaj na te bliższe łąki. Myślę, że to jest dosyć przyzwoity wynik. Teraz pierwszą przyczepę z lucerny wziąłem. Jeszcze tam na tej największej trawie nie zbierałem i chyba dzisiaj jeszcze nie pojadę. Tutaj bliżej będę ogarniał łąki, tam jest wilgotniejsze, więc tutaj co suchsze będę zbierał. No troszeczkę przysuchę, troszeczkę moim zdaniem przysuchę, aczkolwiek nie jest jeszcze źle.
Nie można narzekać. Już mniej więcej mam rozkminione, jak mam jechać, żeby w miarę równo rozsypać, tak mi się wydaje. Bo im równiej, tym równiej rozgarniaczem Adrian rozgarnie. Jest generalnie spoczko. Ogólnie muszę przestawić tylko tą belkę z dyszami, bo za dużo mi wali na rolkę i tutaj, żeby bardziej to na pokos skierować. Mam już pewien pomysł, ale to zrobię jutro. Aczkolwiek nie jest źle. Powiem wam, że prowizorka się trzyma. Aplikator od zakiszacza zadziwiająco daje radę. Nic tutaj się nie rusza, nic nie obluzowuje. Także generalnie co? Może będziecie się śmiać, że ta belka od aplikatora z tymi dyszami jest na trytytki. Ale był przed chwilą Paweł, którego poznaliście, i mówił, że u niego 3 lata tak jeździło to na przyczepie, taka prowizorka. I co lepsze, przypadkowo dopiero odkryli, że są takie dziury z gwintem w dyszlu w ich kargosie, chyba kargosa mają właśnie, i dopiero to ich zmotywowało, żeby to przykręcić na śruby. Także u mnie jak na rozruch też może być na trytytkach, krzywdy nie ma. No minus taki, że ten aplikator jeździ na ścianie pochyłej. Nie powinno to być. Tak, generalnie powinno się na tej belce przedniej go umieścić, ale wtedy byłoby źle go zalewać, bo strasznie wysoko byłby i trzeba było naprawdę chyba mieć drabinę, żeby po niego sięgnąć, do niego sięgnąć i go zalać. O, tu troszkę za mało na tył przywiozłem, muszę zmienić taktykę i od połowy pryzmy wywalać, żeby na tył troszeczkę więcej nawozić, żeby tu z tyłu podnosić, także no, nie jest łatwo dobrze rozsypać przyczepę, nie jest łatwo, powiem wam. I cóż, lecimy dalej. Myślę, że do 22 dzisiaj damy radę. Nie ma co też się mocno zawzinać, już jutro też jest dzień i jutro dobrze byłoby już u sąsiada zacząć, bo w piątek burze nadają, to przed tymi burzami, żeby to zdążyć. O, jeszcze tutaj włącznik od aplikatora włączony, psika wyłączony, proste, tylko że trzeba o tym pamiętać i tego pilnować. Dobra, czort, niech się zesra, ale musi wejść. Nie będę tu drugi raz zajeżdżał na tą działkę po kawałek po kosiku. Ogólnie powierzchni to już pewnie połowa jest zwieziona, jak nie lepiej, bo zostało, kurczę, 7, 5, 12, 12, 13 i tu ze 3, z 16 hektarów zostało, czyli już nawet powierzchni to ponad połowa pewnie jest zwieziona. Ale przyczep jeszcze nie, bo te najlepsze łąki zostały ze względu na to, że najmokrzejsze, a zbierałem pierwsze te suchsze.
Żeby po prostu ono poszło na dół. Zawsze się tak robi, że suchsze na dół, mokre na górę i te suchsze przyjmie troszkę tych soków od... Oj, się zamotałem właśnie od tych górnych warstw. No i druga kwestia, że jest lepiej ugnieść mokrzejszy i ono to wszystko nam dociśnie. Wtedy ta pryzma zupełnie lepiej będzie się przechowywać. Także cóż, 15 mam załadowaną. Lecę na wyładunek i zbieramy dalej. No tylko, że tak. Teraz zbierałem najbliższe tutaj pola. I tutaj te 8 hektarów, gdzie załatwiłem kosiarkę, też jest w miarę blisko, ale tam, gdzie jest najlepsza trawa, to tam też jest najdalej. Także będzie troszeczkę jutro poranek pracowity, stamtąd to wszystko pościągać. Ale ogólnie pogoda się trzyma, jest fajnie. Tutaj mi zostało tylko ta lucerna. A, tej lucerni nie doliczyłem, tu z hektar lucerny co najmniej, jakby z półtora, czyli 17. No obszarowo powiedzmy półmetek, tak? I 15 przyczep. Ale myślę, że 35 to jest bardzo realne. Tyle, ile zbiorę. Kurczę, pod te słońce się źle jeździ. Słabo widać, chociaż już teraz jest troszkę mniej, ale poprzednie dwie przyczepy to była masakra, nic nie było pod słońce widać, tak oślepiało. O, to jest blisko, blisko pryzmy ta łąka, także zaraz może się przejedziemy, już zrobimy sobie taki przejazd prosto na pryzmę. Jak widzieliście w poprzednim ujęciu, już jej troszkę przybyło. Jakoś tak tutaj nie mam parcia się rozpędzać, bardziej eco driving stosuję, bo to jest i tak blisko, zaraz muszę zwalniać, hamować. Jak gdzieś dalej, to można troszkę pocisnąć, nawet dla własnej przyjemności. Tutaj trawa mnie zawiodła, ale to nie pierwszy raz, bo ona ładnie wygląda, ładnie leży, a później jak się zeschnie troszeczkę, to jej normalnie połowa jest. I tak też się stało, ale będzie tutaj kukurydza, więc jak nie chcesz plonować, to cię wyorzę, po prostu. O, i już jestem na pryzmie, tylko trzeba uważać na kierowców, bo wiadomo, jak widzą ciągnik, to już wyprzedzają. Nieważne, czy masz kierunek w lewo, czy co innego, sygnalizujesz cokolwiek, to na to nie zwracają uwagi, aby jak najszybciej cię wyprzedzić, no bo ty im opóźniasz ruch, tak to niestety wygląda, chociaż aczkolwiek już ostatnimi latami widzę tendencję ku lepszemu, że coraz to bardziej zwracają uwagę, może dlatego, że coraz to większe maszyny się poruszają. No to nie są już siuntki, tylko już czują się bardziej zagrożeni w przypadku kontaktu z taką maszyną i jakiś tam respekt bardziej ci kierowcy odczuwają.
Dobra, zacznę trochę dalej, bo tam na końcu jest mniej, żeby dowieść ten brzeg, najwyżej sobie później na sam koniec dosypię, to nie jest jakimś tam problemem. Dobra, nie będę was zamęczał rozładunkiem. I wtedy wchodzi on, cały na biało.
Dobry. Dobry.
Dobry. Czekaj, wyleciało, wyleciało.
W tej sprawie
Ludzie takie światełka to jak...
posłuchajcie.
No.
Wizyta w prywatnym gabinecie
No.
Piwko czy tigerek?
szybciej dostać się do
Tigerek, bo piwko zamula.
tak mówi nowy szef Naczelnej Rady Lekarskiej.
Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie.
I jeszcze na słodko coś masz.
O panie.
Batonika, żebyś na trzustkę tam nie chorował.
To ja już się rozliczę, słuchaj.
Mają usłyszeć pełne
No i co? Jest 22:03, także wypada kończyć. Generalnie, cóż, no ja bym mógł wozić jeszcze i 2-3 godziny, ale jutro też jest dzień. Jutro też będzie ciężki dzień. Zwłaszcza, że jeszcze ten film szybko trzeba zmontować. No niestety nie będzie jakichś efektów, fajerwerków, tylko taka szybka relacja, bo nie mam czasu po prostu tego zmontować. Generalnie co dzisiaj było pokazane, jak tutaj aplikuję nowatorskim sposobem właśnie zakiszacz z tym opryskiwaczem. Patent, powiem wam, genialny. I jak tam jest, wytłumaczę o teraz na koniec, jak tam jest zrobione, że jest po prostu dwa zaworki. Jeden odcinający powrót z mieszadła właśnie na opryskiwacz, a drugi jest właśnie wstawiony, jakby to powiedzieć, trójnik, żeby zamiast, jak się odetnie ten powrót, żeby go skierować na szlauf i tym sposobem wypompowuje. Tak tata to najszybciej rozkminił, tak mu jakoś to podeszło zrobić, tą modyfikację. Także to nie ingeruje w żaden sposób w opryskiwacz, że można go w inny sposób wykorzystać, chociażby nawet resztkę tego preparatu na koniec na pryzmę zaaplikować. No więc no ciekawy, ciekawy patent i powiem wam, udało mi się, bo tak rozkminiałem, skąd taki zbiornik wziąć, bo wodę miałem dostępną tylko praktycznie z wodociągu, a ona jest niestety chlorowana, a jak jest chlorowana, no to zabija te bakterie, którymi chcemy wzbogacić naszą kiszonkę, czyli po prostu no, samo siebie wyklucza, więc musi taka woda ze 2 dni postać odparować.
Żeby można było rozmieszać w niej zakiszacz. No i potrzebny był jakiś zbiornik. Nie miałem Mausera żadnego, więc szybko, opryskiwacz, ale jak z tego opróżnić? No, wykorzystując jego funkcjonowanie. I tak powstał szybko naprawdę patent niesłychany i polecam każdemu, bo 3-4 minuty i ten zbiornik, no widzicie, w tej pozycji co teraz ja go napełniam, także pełnego nie zapełnię, ale ze 100 litrów dostępnych wykorzystuję 80 parę gdzieś około, także na 6 przyczep mi akurat wystarcza tego swobodnie preparatu, nic nie jest jakieś to kłopotliwe, kilka minut i zalane. Tylko tyle, że nie miałem żadnego wolnego ciągnika dostępnego i tylko tego Ursusa od paszowozu trzeba przyczepić. Jedyny minus, no ale zawsze lepiej niż wlewać wodę i sypać saszetki do tego zbiorniczka. Także nie jest źle. Dobra, może już się za dużo rozgadałem na ten koniec. W sumie to dzisiaj tak dużo nie miałem czasu nagrywać, bo zawsze tam ktoś mnie odwiedził, jak widzieliście, więc nie miałem nudy, a jakoś tak nie lubię z kimś nagrywać po prostu. Więc to jest relacja zdana, odhaczony kolejny odcinek Sianokosów u Kosy. Do zobaczenia w trzecim, wtedy będziemy wiedzieć, ile ogólnie z tych traw zebrałem. Około 35 hektarów było położone. Dzisiaj zbierałem najgorsze, można powiedzieć, no nie najgorsze, ale te najsłabsze. I tak mniej więcej przyczepa z hektara wychodzi, może nie cała przyczepa z tych słabszych. A mam nadzieję, że no na jutro zobaczcie, co mi zostaje. Takie pokosy, takie wałeczki. Mam nadzieję, że ta średnia na pewno wzrośnie. I jeszcze te około 19 przyczep będzie do zbioru. Także do zobaczenia. Hej!